Yo, siemanko, z tej strony Kox i... Hmm... Czemu, czemu odcinek? No pewnie będziecie sobie myśleć, czemu akurat w domu nagrywasz i, i nigdzie nie wyjechałeś. Otóż e, jestem w Anglii, e, akurat w Gravesend. To jest jakieś sześćdziesiąt kilometrów od Londynu, a trzydzieści minut pociągiem, także... No i pewnie się teraz zapytacie, a skąd ty masz mini metro? Przecież płaci się za to. Co ty głupi? Ale nie, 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 moi drodzy, nie. Nie, moi kochani. Nie, ja tutaj... Tutaj mogę sobie normalnie otworzyć, ale wiecie co? Ja tego tutaj nie pobrałem. Znaczy nie kupiłem. Zapraszam was na stronkę w w w kropka android polska kropka p l. Tam możecie znaleźć właśnie mini metro za darmo. Nawet, nawet Minecrafta Pocket Edition, ale nikomu innym tego nie mówcie, proszę. Także, no wiadomo, to co odpalamy? Tylko czekajcie, bo będę musiał sobie zarobić tam parę ustawień. Albo dobra, no jestem, ale... O, jestem. Jeśli mnie słyszycie, to dobrze. No widzicie, ja tutaj sobie tak rozpoczynałem, ale wyjdę sobie. No i zobaczcie, tutaj już dotarłem do Petersburga. No, pogrywałem sobie. Yy, dobra, opcje. Yy, tutorial. Odpalę sobie. O, tutorial. O. I pojawiają się takie, o, jedna kropeczka i druga. I co tu nam pokazuje? O, i musimy połączyć i tutaj jedzie metro, jeden kwadracik. No ale tego to już nie zabrał. Witam, spóźnialski. I, aha, ci, ci. Spóźnialski, no ale tutaj to zabierze tylko tego. Ale na tym polega ta gra, także ten, kto oglądał od Awalski, zatem wie, a jeśli chcecie akurat zostawić yy, ale...
No a jeśli akurat chcecie, żebym dalej nagrywał Mini Metro, yy, to oczywiście zostawiajcie łapeczkę do góry. Yy, tunel potrzebny jest przy każdej przeprawie przez rzekę. No. Yy, to pewnie yy, nawet nikt się nie spodziewał. O, tydzień drugi otrzymałeś aż nową lokomotywę. Lokomotywa, dodaj lokomotywę do nowej lub istniejącej stacji. Dwa tunele, zbuduj więcej linii przecinających rzekę. Także tutaj na spokojnie, o, tak sobie zrobię. Dodam sobie, a co? O, tutaj wam tak zrobię. O. Czekajcie, o tu. Aby zamknąć linię, przesuń palcem w lewo i dotknij symbol X. O, widzicie, o tutaj, o tutaj, pod, pod Mobizenem. Jest takie coś, co nie? Czekajcie, bo sobie to przeprawię tu. To jest bardzo fajne, no i mam w odwrotną stronę, także... Na czym polega tutorial? Także wychodzę. No i co? No i... Hmm... siedemdziesiąt cztery, pięćset sześćdziesiąt dwa. Tutaj był naprawdę mój rekord. Yy, tutaj siedemset, dwieście, sześćset, czterysta i trzysta. Ale ten, kto jeszcze nie oglądał Minimetrę i w ogóle nie wie, na czym to polega, no to właśnie widział tutorial taki trochę, o, że mamy stację i sobie ją połączamy. No, ale kto by nie wiedział, że gdy klikniemy na ten zegar, to jest jeszcze tryb turbo. No, ale to leci dużo szybciej. Te stacje wyskakują jeszcze bardziej. Też możemy sobie zapętlić i zobaczcie ją tak. I myślicie, że on tak. Nie, on dalej będzie tu. Dziwnie tą linię. Dobra, tutaj niech będzie. O. I widzicie, o, akurat automatycznie się połączyło. Też są takie unikatowe. Wiecie. Ci, ci.
Mogę tutaj i tą linię sobie wydłużę razem z tą. Taki można i sposób. Nie, bo ja tutaj nie chcę zapętlać. Nie, ja nie chcę kolejnej linii. Kas. Lokomotywka i wagonik. Sobie zrobię. O, a wagonik dodam sobie tu. Ja sobie czas zwolnię, żeby mieć materiał na odcinek. Więc spokojnie, także w instalowaniu jeszcze mogę mieć M S P. M S P! Także czekajcie chwileczkę. Dla was to będzie sekunda. O, akurat tutaj się już denerwują. To mnie już nie ma! O, wracam, ale tak poza tym, jeśli tutaj zobaczycie, to mam osiemnaście procent baterii. Widzicie, jak się dla was poświęciłem? Możecie za to zostawić lajka. Nie kumasz tu larka. Właśnie skoro mi się instaluje M S P, to może chcecie jeszcze Robloxa? Napiszcie tam. Tam pod spodem w sekcji, w sekcji komentarzy. Dostanę powiadomienie i zobaczycie. A tak poza tym to nawet Clickbait nawet nie wie o tym. Ale pewnie zobaczy ten odcinek i, i pewnie będziesz wiedział o tej stronce, ale tam trzeba się zarejestrować, albo jeśli macie konto, to zalogować. Także mam tam powiadomienie, czy ktoś napisał komentarz, czy nie. A o mowie z M S P to pozdrawiam Zuzię Miętową i Misie. To czekaj. Jestem, także włączamy sobie M S P, ale widzimy się albo nie. Dobrze, że akurat nie widzieliście mojej twarzy i tak nie widać, bo ja miałem od, ja miałem odbicie mojej twarzy i dobrze, i chociaż dobrze, że go nie widać, bo ale byście, ale byś tam nie zhejtali. No, zhejcilibyście. Czym to? No, czym tak, czym tak, czym tak, to jesteś ty, czym założasz nowy kanał i tak, damy ci łapkę w dół. Na pewno wiecie, o kogo chodzi, a czekaj ta na ban. Bana, czyli na śląskiego tramwaja. Bo śląski tramwaj po śl-, bo tramwaj po śląsku to jest ban. Chodziło mi, że bana.
O, akurat widzicie, chociaż dobrze, że ukryłem hasło. Albo nie. Dobra, jestem. Dobrze, chociaż że hasła nie widzicie, bo... Bo ukryłem. No i ciekawe, nie zgadnę. I pewnie... Powiecie mi coś, dlaczego nie mam znaj i nikt do mnie nie pisze. No powie mi ktoś. O! Kurczę, chciałem udawać delfina, byłem bardzo głupi. Mm, jak zawsze, jeśli chcecie zawsze oglądać moją głupotę. E? Co to? A, mój kochany Stadlerek, flirt, trójeczka. No. To jest mój ulubiony pociąg. No, jeśli chcecie go zobaczyć, tego mojego Stadler Flirt trzy, a akurat. Czekajcie, może jest? Nie, ale tak na szybko. Tak na szybciora, o. Już dwa komentarze. A, Stadler Flirtyka to mój podpis, a to fajny. Ej, ale już czternaście odsłon! Tu, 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 tu. A tutaj właśnie niestety R I P. Niestety. O, a tutaj ktoś powiedział, że to jej prywatna limuzyna. Ej, akurat te, w dwa tysiące dziewiętnastym trafiły te many. Chyba na początek. Tu ma trzynaście, tu ma dwadzieścia jeden, tu ma osiemnaście, a tu ma czternaście! Normalnie chyba najwięcej zarobiłem na tych manach. Manach Lion City, a trzydzieści siedem. To no, akurat to do mnie. Scania S siedemset trzydzieści T X D ulubione. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to patrzcie. Kiedy o drugiej w nocy słyszysz za oknem driftującego Sebiksa. Co jest w mordę? Ale po chwili rozlega się huk zderzenia dwóch samochodów. Tak, to ja mogę żyć. No, jest spoko. No i widzicie, jaka mur. Tutaj to jest moje ulubione X D. No. Coś się dzieje, no to właśnie Hmm. Lepiej nie pytajcie, dlaczego tak dużo tych filmów z policją, z tymi radiowozami, bo wam nie zadzę. Dun, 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 dun. Ważna uwaga o grze Mini Metro. A jeśli teraz nie chcesz, żeby cię bardzo wciągło, to lepiej nie pobieraj tej, tego Mini Metro, bo za bardzo naprawdę się wciągniesz. O, cześć Kiki, cześć! Gryzie miuszko, oddaj mi ją. X D. Nie oddam. Tutaj tak. No. Ikaru czterysta piętnaście, chodziło mi o Ikarus. E, tutaj Mercedes w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. O. Niby to ma być Pikachu, ale chyba się pomyliłem. Lion City, a coś, ale już nie pamiętam. Scania T. Ikarus dwieście osiemdziesiąt, malowanie łódzkie. Ford Mustang, moje ulubione auto, moje kryształy. O, i tutaj wrzuciłem też, że miałem wtedy taki właśnie mały autobusik, straż i karetkę. O, i właśnie to tak zrobiłem, że autobus wjechał, że była za bardzo... No po prostu wjechał i nie mógł wyjechać, no i właśnie on tak utknął. Ktoś pamięta chyba z Wrocławia, jak był mokry, jak był bardzo, yy, no bardzo beton i tam, i tam autobusy pozostawiały takie po sobie dziury i były awarie przez to. Ktoś pamięta łapeczka? To właśnie to ma być odwzorowaniem tego. A tutaj moje? Nie rozumiem, ale może wkrótce się dowiem. Nie wiem, nie wiem, co jest nie tak z tym, ale... No, zobaczcie to. Zobaczcie, ile ja mojej misi dałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć. Dziesięć auro, autografów po sto trzydzieści fame. Ktoś nam, ktoś tam mi na dole policzy? Dziękuję. A ja właśnie muszę kończyć, bo chyba...
No, dwanaście procent. Ale nie wiem, czy dzisiaj w ogóle jakiś telefon podładuję. Buuu, życie jest naprawdę ciężkie, a ja wam bardzo dziękuję. Eee, o, akurat M S P mi się pojawiło. Nie pytajcie, czemu tutaj jest menadżer plików. Naprawdę. Także ja już wam dziękuję. Żegnam ja, Skania, Mini Metro Bloxmate. Moja Kiki. Jeśli chcecie zapytać, co tam robię, to uważnie śledźcie kanał. Do widzenia. Cześć. Ale pewnie i tak będę nagrywał tylko Mobizena, więc nie będzie miało co oglądać.